Dzień dobry, witaj bardzo serdecznie. Tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam mamom ogarnąć chaos emocjonalny związany z macierzyństwem i wszystkimi jego wyzwaniami. Dzisiaj może troszeczkę pociągnę temat z ostatniego live'a o aniołach. Tam mówiłam o wewnętrznym dziecku. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach bardzo często słyszę o właśnie pracy z wewnętrznym dzieckiem, że trzeba pracować z wewnętrznym dzieckiem, że trzeba, no właśnie, pracować z wewnętrznym dzieckiem. I no ja sama, ja mam 25 lat doświadczenia w terapii, w związku z czym ja też przeszłam tam takie różne etapy w moim życiu terapeutycznym, gdzie mówiono właśnie o pracy z wewnętrznym dzieckiem, bo to jest ważna, jak ważna jest. Z czasem ja jednak stwierdziłam, że to nie tędy droga. I teraz chciałam Ci pokazać, dlaczego właśnie nie tędy droga. Chciałam, żebyśmy zrobiły takie małe ćwiczenie. Jeżeli nie masz przy sobie jakiejś kartki papieru, ja tutaj mam taką małą, taką z mojego warsztatu. Jeżeli masz kartkę, proszę bardzo, fajnie. Jeżeli nie, to zrób sobie na przykład pauzę albo po prostu zrób to później. Więc bierzemy kartkę papieru, składamy ją na pół, później jeszcze na pół, później jeszcze, później jeszcze, tak zwijamy, później jeszcze ją zwijamy, później ją otwieramy. Możemy poprzestać tu, ale możemy ją wziąć, tak zwinąć. Włóż tam całą energię swoją, swoją siłę. A teraz weźmiemy i rozprostujemy karteczkę. Wyobraź sobie, że właśnie tak, tam są moje zapiski. Właśnie tak wygląda nasze wewnętrzne dziecko. Takie pogniecione, zmamlane, a jakbyś jeszcze tak rzuciła na ziemię i podeptała, to myślę, że też byś się z tym utożsamiła. Tak wyglądało nasze dzieciństwo i pamiętaj, że tak wygląda też dzieciństwo naszych dzieci. Rodzice nas traumatyzują, robią wiele rzeczy, które są złe dla nas, znaczy złe dla nas nie, my odbieramy jako złe. Natomiast rodzice zawsze to robią z intencją, z dobrą intencją i zawsze chcą najlepiej. My, dzieci, <laughs> nigdy czasami tego nie rozumiemy, czasami nigdy. Czasami są rzeczywiście doświadczenia traumatyczne, takie jak gwałty, jak maltretowanie i tak dalej, wykorzystywanie, no w ogóle. I tak, i wtedy tak wyglądamy tutaj, tak wyglądamy. I teraz Nie wiem, jak byś pracowała. Nie wiem, jak byś się starała i zaczęła tą kartkę prasować, wyrównywać. Zaczęłabyś ją właśnie prasować, starać się, żeby ona była znowu piękną, prostą kartką. To ona nigdy taka nie będzie. Jeżeli masz przestrzeń, ochotę, to proszę weź ją, sprasuj tą kartkę i zobacz, co się będzie działo. Ciągle będą załamania, ciągle będzie widać te pomarszczenia, ciągle będzie widać rany. I ja zachęcam nie tylko do takiej pracy właśnie z dzieckiem wewnętrznym, czyli z prasowaniem tej kartki, ale ja zapraszam do pracowania na tych ranach, przepracowanie ran, ponieważ każda rana to jest jakieś doświadczenie. I zobaczyć, co ta rana, co to doświadczenie daje mnie, daje mojemu życiu. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, <sighs> pod każdą raną jest właśnie jakaś nauka. I co ja mam się nauczyć, co ja chcę się nauczyć. I dopiero pracowanie na ranach może zabliźnić te rany. I to nasze wewnętrzne dziecko zawsze będzie takie pomiętolone. Ale tylko ode mnie będzie zależało, czy ja jako dorosła będę pomiętolona, czy będę prościutką, piękną, czystą kartką. Tutaj, gdzie ja mam kartkę? Dobra, nie mam kartki, ale ponieważ codziennie stajemy przed wyborem, czy ja patrzę się tu, czy ja się patrzę na to pomiętolenie, na to pogięcie, czy ja zaczynam zapisywać nową kartkę, nowe doświadczenia, czy ja zaczynam tworzyć moje życie na nowo. Zapraszam do przemyślenia. Zapraszam do przemyśleń. Jeżeli chcesz, zostaw mi komentarz. Jeżeli chcesz, w opisie do tego wideo znajdziesz mój mail. Możesz do mnie napisać. Zapraszam bardzo serdecznie. Buziaki, cudownego dnia i miłego dnia.